Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Ja nazywam się Adam Ptak i nieprzypadkowo trzymam dziś dzisiaj hantelki, ponieważ dzisiaj zajmiemy się ćwiczeniami na mięśnie ramion. Pierwsze ćwiczenie, które Wam zademonstruję, to odwodzenie ramion. Ćwiczenie na pewno Wam znane. Wykonuję je powoli, unosząc hantelki do boku i powoli opuszczaj. Możesz ćwiczyć dokładnie w tym samym tempie unosząc i w tym samym tempie opuszczając. Ja sugeruję Wam, żebyście unieśli i zdecydowanie wolniej opuszczali. Najczęstszym błędem, jaki popełniacie, jest unoszenie hantli i puszczanie ich swobodnie. Może to grozić kontuzją, a poza tym takie ćwiczenie jest zdecydowanie mniej efektywne. Drugie ćwiczenie, które jest na przednią część naszego ramienia, to jest unoszenie hantli do przodu. Ćwiczenie możesz wykonywać obiema rękoma jednocześnie, ale możesz też je wykonać naprzemiennie. Raz jedną ręką, raz drugą, pamiętając tutaj również o tym, żeby wracać bardzo, bardzo powoli do pozycji wyjściowej. Kolejne ćwiczenie, które Wam zademonstruję, to ćwiczenie na mięsień dwugłowy ramienia, czyli biceps. Możesz złapać hantelki pod chwytem i uginasz łokcie. Tutaj również pracujesz powoli, spokojnie, unosząc i opuszczając hantle. Zginaj łokcie do kąta czterdziestu pięciu stopni i poprowadź do prawie pełnego wyprostu łokcia. Najczęstszym błędem, jaki tutaj wykonujecie, to jest ugięcie i puszczenie. Drugi błąd, niepełny wyprost. W tym momencie nie pracujecie na pełnym zakresie waszego mięśnia dwugłowego. Ostatnie ćwiczenie, które chcę Wam dzisiaj zaproponować, to ćwiczenie na mięsień trójgłowy ramienia, czyli triceps. Tutaj zaproponuję Wam ćwiczenie jedną hantelką. Możecie stanąć w lekkim opadzie tułowia. Ja stanę sobie do Was bokiem, żeby było lepiej to widać. Hantelkę trzymam w jednej ręce, opieram się o udo drugiej nogi, unoszę łokieć i przy prostych plecach prostuję staw łokciowy i uginam. Pamiętam o tym, żeby moje ramiona i moja klatka piersiowa były cały czas w jednej linii. Najczęstszym błędem, jaki tutaj możecie popełnić, jest zbytnia rotacja kręgosłupa, co wygląda w ten sposób. I znowu unosisz i powoli opuszczasz. No cóż, mam nadzieję, że te ćwiczenia spowodują, że nie tylko wasze dolne grupy mięśniowe, ale też i ramiona będą jędrne. Trzymajcie się, pozdrawiam, do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!